Hej, hej, hej! Z tej strony Blogis i chciałem wam ogłosić bardzo ważną, y, tą, y, bardzo ważną informację. Tą bardzo ważną informacją jest, że zamykam swój, swój kanał aż do odwołania. Ym, niestety, ym, wszyscy wiemy, jaki to jest powód, a jeżeli ktoś nie wie, to ja wytłumaczę. Po prostu to jest szkoła, tak. Szkoła to jest i, i chwilowo w zasadzie zamykam swój kanał. Że nie to, że całkowicie zamykam, że was zostawię y, na przykład y, przez te dziesięć miesięcy nic nie będzie na moim kanale. Owszem, będzie, ale to będzie bardzo rzadko, czyli na przykład jak w ciągu miesiąca było na przykład pięć czy sześć tam filmików, to teraz w ciągu miesiąca możliwe, że pojawi się tylko jeden. Ym, więc bardzo was y, wszystkich za to przepraszam. Ym, nie wincie mnie, tylko wincie szkołę, bo to szkoła właśnie jest najgorsza. Nie no, szkoła jest nawet fajna, ale no też mam trochę tych, wiecie, jak, jak każdy, y, klasówek, sprawdzianów i tak dalej. Nawet, nawet żeby was tutaj nie okłamywać, tak, do ciebie mówię. Ym, I teraz powiem do ten, do, y, do takiej społeczności, która zajmuje się wolnością, y, wolnością YouTube'a, czyli I U F, I U L F, nie wiem, jak to się cały czas nazywa, X D, y, do której niedawno dołączyłem. Y, to teraz powiem wam, y, pokażę wam, żeby nie to, że was okłamuję czy coś, tylko właśnie w tym momencie pokazuję wam y, mój plan sprawdzianów. Dobrze, sprawdziany już zostały wam moje pokazane, jak widzicie, to jest naprawdę ym, tragedia, po prostu to jest dramat. Ym, to, to zaraz się wypowiem może do firmy blogis kropka o kropka o. No, naprawdę was przepraszam, że będzie tylko jeden odcinek w miesiącu w zasadzie. Ym, no, niestety. Ale szkoła nas do tego doprowadziła. Więc... Ym, Więc po prostu, no, no to chyba to tyle. No i pamiętajcie ogólnie, żeby zostawiać lajka i, i suba. Oczywiście jak nie będę miał dużo zadane i wiecie, i innych rzeczy, a będę miał akurat czas wolny i będę miał akurat mógł coś nagrać, to oczywiście ten, będzie jakiś odcinek, ale nie liczcie na to, że, że będzie na przykład w ciągu jednego tygodnia to będzie tam na przykład dwa, trzy odcinki, tak jak było to w wakacje. No tylko będzie, no tylko będzie jeden w miesiącu. Wow, weszłem na to. Więc ogólnie dziękuję Państwu też y, tym y, reporterom, że się spotkali. Y, tutaj jeszcze uśmieszek i naprawdę y, Postaram się jak najczęściej po prostu yy, nagrywać. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. A teraz przechodzimy do filmu, który właśnie ma się pojawić na tym oto obrazie. No to uwaga, chodzimy.